Już nagrywa.
No już nagrywam, nie krzycz na mnie.
Naprawdę? Pokaż. Dobra, wierzę ci.
Halo? Co tam mam mówić? Dobra. Dobra.
O ile, że Waluś będzie krył ty kotka? Nie.
Ty,
Ten, yy,
Nie, nie, Rafał.
Szkielu, bo nas jest tylko czterech.
Lega będzie krył kotka. No właśnie. Ty no, a gdzie Andrzej? Nudę.
Nie wiem. Ludę to pewnie przyjdzie. Bo się bujał Zaśką gdzieś po mieście, nie? To chyba przyjdzie.
Ale to w pięciu będziemy?
Ja tam mogę biegać.
No spoko, ale...
Gorzej z Wojtkiem, gorzej z Wojtkiem.
Ale zresztą ogólnie.
<laughs> Wojtek słucha.
Nie.
Potrafi.
Gadanie gadaniem, ale serio.
Waluś?
Proszę nie przeklinać, włączam kamerę.
Czwarta będzie wyglądała jak zamek kamienny.
Wow!
Co to, to, co to ten dziewięćdziesiąt dziewięć?
Mini. Miniu kryje tego. Nie, strefę gra.
Kotka, miniu kotka, strzałkę, waluś.
Zobacz. Nie widzisz, pod, nie widzisz podobieństwa?
Ekstra!
Sam
Musi.
Siedzi.
O kurwa.
O kurwa.
O, o nie!
<laughs> Uwieczniłem to.
<laughs> Zobacz na niego.
Jakim cudem on zapierdolił sądy?
Jest i Benny.
O nie!
Uwieczniłem to.
Ale powiem ci, że nie, nie ten. Jak się pokazał się w dobrym sezonie, jakoś tak się spiął, nie?
Schyl się.
Nie, powiem ci, że
Wow! Dwa rzuty zatrafione zresztą.
tam kiedyś z Waszkiem ten, no i trzy, cztery z nami, Legia.
Tryb rzecz. Tak jest.
Cześć, cześć. I tak gadamy. No i Kowal jest podjebany. Jeszcze jest też taki nawalony wszedł. I znowu zaczął gadać o tych młodych.
Siedzi.
A Kowal.
Nie! Kurwa, no nie.
Jego dzień, kurwa. Jego dzień.
On ma zadanie zawyżonego. Bardzo. Ten co robi.
Kurwa, nie.
Ale dobrze, no nie, tak to był plan.
Dobre!
Kurwa. Zmotywowałeś go.
Nie napieprzaj tu nogami.
Powiedział, że ich robi na miecz. Ja pier... Nie mam. Tak, ja go kocham, to mój brat. Ten z ósemką, niebieski.
Ładniejszy od ciebie.
To tak
Ja też przeciwieństwo, wy, wy, wyższy...
Big City
Wyższy...
nie masz nigdzie aż na
Dziewięć to też dobry problem.
A zobacz, wyższy przystojny,
Grzesiu gada w obronie.
na Erbla przyjechał.
wyższy przystojny, to jest całkowite przeciwieństwo. Niskiego, wysokiego.
Dobra, zamknij pizdę.
No, a nie, Erbel nie jest taki.
Nie
No już mówiłem, no.
Nie, to obchodzi, kim on dla ciebie.
No pamiętam, pamiętam też finale, jak wygrywaliście, prowadziliście i wiesz,
I taki kozak.
Wszystko to uwiecznie.
ale jak się prowadzi za dużo na początku, to się
No.
O, no, no, no.
Ci ludzie.
Eee!
Darek, zaraz.
No bo spierdolili.
Ciekawe właśnie, że
Nie, zabójczy
ty pamiętam, to była druga czy pierwsza kolejka, jak graliśmy?
Nie.
No, ja pamiętam, wyszedłem chyba w trzeciej kwarcie, tam w tyle i mówię, a, nawet mi się nie opłaca siedzieć, ze trzydziestoma się skończy. A, to boli. No. Ja pamiętam, my na Streetie kiedyś mieliśmy taką akcję. Ale, a, ja myślałem, że
Muszę coś zmienić, bo się matka ucieka tyle ten zalegę. I kala kurwa.
Jeszcze się zdziwiłem, ale z I doszliśmy do wniosku, że
No, nie udrze się.
zobacz, zobacz.
A ja jestem spokojny.
No ja byłem.
Jaki był Herbert?
Szczerze, poszedłem sobie, ja, ja nawet w jednym klubie nie byłem, a wszystkie podpisy na
Trochę.
Ekstra!
Tylko po to, żeby potem po lewo stanął i gadać.
No właśnie.
Nie no, bo grasz przed miesiąc.
Przyjdzie wolno.
Siedzi.
No wiesz, jedna skuteczna i... O, na ławce też już potem siedzą i śmieją się, że
Ekstra!
Jedziemy, jedziemy!
Nie przechwyt, zapisz to.
Pamiętam, miał taki spadek formy w zeszłym roku, a w tym roku co robi?
Kurwa.
Nie bierz się tym.
Dobij!
Co?
A. Ja lubię wejdę, widziałem trójkę, trafiłem w akcji. A, no dzwoniłem do niego z Patrykiem, mówił, że tu stał. Patryk nie przychodzi? Aha. Jak tam, Miecu? Jak żyje z Mietkiem? No wiem, gadałem ostatnio. Mówił, że taką mieli taką spinkę, no nie? Małą.
Dobra łapa!
Nie.
Kurwa!
Paweł to mówił mi, że do Warszawy jechał, to oni znowu się Słab?
Dariusz się...
Nie wiem, lubię. Jakiś znak.
Duży. No to spoko. Bardzo.
Chodzi to w pierwszej rundzie wtedy. Tak.
Punkty powinien za to odebrać.
No, nie myślę tak.
Za to, za to powinny być ujemne punkty.
No, mi stary.
Dobra, już jest nas sześciu.
A ile oni grają u nas w lidze?
Damy radę.
Masz numer do Andrzeja?
Mam.
Weź do niego zadzwoń, się go spytaj, ale może czy przyjdzie.
No to mama Andrzej będzie pomoże.
Andrzej, nie, nie widziałeś, co on robił na R.
Kolejce. Coś ty więcej? Ja bym powiedział, że siedem coś?
Widziałeś?
Niszczył cię pod kosz.
Nie no, co ja... Co ja gadam?
No i jego to niszczy pod koszem, kurwa, wszystko.
Ja miałem...
Dawaj, strzelaj!
Węgier!
Strzelaj!
No ja pamiętam, że my byliśmy
Siedzi.
O.
w pierwszej klasie gimnazjum. To ja miałem czternaście lat.
Still better than Totek.
Ej, masz, Kilu, ktoś dzwoni.
To sześć lat.
Po czemu ja?
No bo ty lubisz.
To ja mogę z nim gadać.
Za późno.
Idź na ploty, idź.
Kurwa. Wystarczy przyłożyć do ucha.
Ehehe. Spoko, nara.
Idzie?
Kurde, tak na
Będzie zaraz?
Już jest.
Gdzie?
Znaczy, kochani.
Jest Wierzba, może Wierzba z nami zagra.
Nie, bo napisałem.
Tak. Dobra, nawet nie fantastycznie.
Nie mamy niskich. Będę musiał grać z przodu. <laughs>
No cóż, będę musiał sobie zostać. Poza wszystko.
Wróć do gimnazjum.
No, to nie ma zobaczyć.
O, były.
Ej, Kalu, jak ten.
O.
Nie. Ekstra! Ej!
Zmotywowany widać.
Cisza ma być, sędzia ma rację.
No, bo to też się nagrywa.
<laughs> Cicho.
Młody człowieku.
O.
No nie? Ale taka porównywalnie ostro.
Przejął go. By tak było fajnie.
Przyczajony totalnie. To tak samo mniej więcej w Wilkach mówili. Pamiętasz tego Wojcieszka, starszego Pawła?
Dziesięć!
On to, on miał taki wyskok. Pamiętam, chłop miał taki wyskok, no nie? To żeby być tak masywny.
Nie.
Za to też mi powinno zdrowie.